Kto plotkuje z tobą, będzie plotkować o tobie. Przysłowie hiszpańskie. Bardzo lubię mityngi, które trwają godzinę, maksymalnie półtora godziny. W każdym razie bez przerwy. Idealnym wzorem jest dla mnie jeden z mityngów, w którym uczestniczyłem w Stanach, zresztą w wielu w tej formule. Gość powiedział, jak się nazywa, przeczytał preambułę i zaczął się mityng, po prostu ktoś opowiedział swoją historię. Bardzo nie lubię za to mityngów dwugodzinnych, z przerwą. Jeszcze bardziej, gdy na tapecie grupa ma radości i smutki, bo tam pojawiają się zwykle opowieści o wszystkim, co zupełnie nic z tematem wspólnego nie ma. Najbardziej jednak nie lubię w tych mityngach przerw. Te organizowane są dla tych, którzy palą i dlatego uważam, że naprawdę można się na półtora godziny powstrzymać od palenia. Kiedyś wychodziłem, choć sam już nie palę kilkanaście lat. Przestałem, bo nie lubię plotek. Dodatkowo, mityngi zamknięte są tajemnicą i o tym na papierosie, gdzie przechodzą ludzie, nie przystoi. Najbardziej jednak chodzi o plotki, co kto gdzie z kim. Dlatego sam jeżdżę zwykle na mityngi maksymalnie półtora godzinne. Tym bardziej, że patrząc na różnicę między dwugodzinnym mityngiem z przerwą, a półtoragodzinnym, to fizycznie różnica piętnastu minut. A dodatkowo, ciężko się skupić po plotkach.